W dniach od 7 do 9 listopada w hali Śląskiego Centrum Targowego odbyły się targi Image Design 2012. Targi branży reklamowej wróciły po ponad dziesięcioletniej przerwie.
To są targi szeroko rozumianej reklamy, czyli łącznie z targami związanymi z eventami, budowaniem wizerunku, filmami poligraficznymi. Także ja mam nadzieję, że wszyscy poszukujący nowego pomysłu na marketing dla swojej firmy, na formy promocji, znajdą tutaj coś ciekawego dla siebie. Mamy zarówno oferentów gadżetów reklamowych, producentów kalendarzy, firmy, które zajmują się plakatowaniem, drukarnie. Mamy również firmy organizujące eventy, obsługujące te eventy pod kątem gastronomicznym. Mamy firmy również oferujące czas mediowy, czyli czy to domy mediowe, czy to bezpośrednio telewizję, radia i szereg innych podmiotów zajmujących się reklamą.
Na targach prezentowało się ponad 50 firm z bardzo zróżnicowaną ofertą.
Dzisiaj prezentujemy strzelnicę paintballową, bo na tym się skupiamy w chwili obecnej, nasza firma. Organizujemy również różne tematyczne imprezy wyjazdowe dla firm, również dla indywidualnych klientów. Są to imprezy scenariuszowe pod kątem danego klienta. Jesteśmy w stanie praktycznie każdą imprezę zorganizować.
My są firmą, co organizuje imprezy, możemy do was przyjechać, zabawić się jako zbójnicy. A i nie ino, bo tak samo możemy być diabełkami, albo jakiś PRL, ewentualnie coś może być ciekawszego, jakieś nocne coś i takie. No i do samego rana imprezy możemy zrobić.
Chcieliśmy wyjść troszeczkę naprzeciw ludziom, jednocześnie spotkać inne osoby, które się wystawiają tutaj, nawiązując kontakty. Bardzo cenne kontakty zresztą można powiedzieć. Nawiązaliśmy współpracę też z niektórymi ośrodkami, organizatorami eventów różnego rodzaju, które chcemy też wdrożyć do naszego programu organizacji imprez.
Samą przestrzeń targową poza wystawcami zagospodarowaliśmy poprzez organizację panelu dyskusyjnego i seminarium z podziałem na dwie części. Jedna część poświęcona jest samorządom, druga część poświęcona jest marketingowi w korporacjach, przedsiębiorstwach, firmach.